Macierewicz musi przeprosić. Sikorski ostro, cyniczny świr. Miło usłyszeć w sądzie, że wbrew hipotezom posła Macierewicza, nie ukrywam w Chobielinie sprawców zamachu smoleńskiego, napisał Radosław Sikorski po tym, jak sąd zdecydował, że poseł PiS musi przeprosić polityków KO. Sprawa sięga 2020 roku, kiedy Macierewicz oskarżył Sikorskiego, Siemoniaka i Tuska o ukrywanie sprawców tragedii smoleńskiej. W piątek dowiedzieliśmy się, że jeden z przodujących polityków Prawa i Sprawiedliwości Antoni Macierewicz będzie musiał przeprosić Donalda Tuska, Tomasza Siemoniaka i Radosław Sikorskiego. O sprawie poinformował w mediach społecznościowych Roman Giertych. Macierewicz musi przeprosić polityków KO. Sąd Okręgowy w Warszawie nakazał przed chwilą Antoniemu Macierewiczowi przeprosić na Platformie XD Tuska, T. Siemoniaka i R. Sikorskiego za przypisywanie im ukrywania sprawców katastrofy smoleńskiej. Sąd uznał słowa posła PiS za skandaliczne, niedopuszczalne i nieprawdziwe. Miałem zaszczyt reprezentować wszystkich pomówionych tymi bezpodstawnymi oskarżeniami, napisał Giertych. Ostra reakcja Sikorskiego. Cyniczny świr. Jeden z zainteresowanych, Radosław Sikorski, odniósł się do informacji podanych przez Giertycha. Nie obyło się bez mocnych słów w stronę Antoniego Macierewicza. Miło usłyszeć w sądzie, że wbrew hipotezom posła Macierewicza, nie ukrywam w Chobielinie sprawców zamachu smoleńskiego. Zostaje gniew, że takiemu cynicznemu świrowi ktoś dał władztwo nad Wojskiem Polskim i środki publiczne na propagowanie urojeń, napisał Sikorski. Przypomnijmy, że korzenie sporu sięgają maja 2020 roku. Wówczas Antoni Macierewicz zamieścił w mediach społecznościowych następujący wpis: 10 lat, 122 miesiące, 528 tygodni, 3699 dni T. Siemoniak, D. Tusk, R. Sikorski i inni ukrywają przestępców, sprawców tragedii smoleńskiej, T. Arabski skazany, czas na resztę. Już kolejnego dnia 27 maja 2020 roku, Roman Giertych złożył pozew przeciwko Macierewiczowi w imieniu Tuska, Sikorskiego i Siemoniaka. Adwokat zażądał przeprosin za kłamstwa i wpłaty darowizny na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.